To jest druga część programu Artyści Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading, a w drugiej części zapowiadany już Maciej Leściorz z CMC Markets.
Dzień dobry.
No i bierzemy na warsztat ważne wydarzenie polityczne w Stanach Zjednoczonych. Demokraci inicjują procedurę impeachmentu, czyli odwołania prezydenta Donalda Trumpa ze stanowiska. No nie wiem, czy to jest aż tak bardzo ważne wydarzenie polityczne. Jest wiele komentarzy, że to jest sztuka dla sztuki, przedsięwzięcie się nie uda, jest zbyt mało czasu, by coś takiego zrobić. No i przede wszystkim nie ma poparcia, nie będzie poparcia w Kongresie Stanów Zjednoczonych dla takiego ruchu politycznego, ale trochę ruchu to posunięcie na rynkach zrobiło.
No, arytmetyka tutaj wskazuje na to, że nie ma większych szans na odwołanie prezydenta Trumpa, no bo musieliby się przeciwstawić członkowie jego własnej partii, a na to raczej liczyć nie można. Sam impeachment, czyli postawienie właśnie w stan oskarżenia, jest no, działaniem, które może zaszkodzić na pewno wizerunkowo Donaldowi Trumpowi. Historycznie w Stanach Zjednoczonych jeszcze do impeachmentu nie doszło, natomiast samo słowo to też taka ciekawostka, impeachment, czyli właśnie postawienie w stan oskarżenia, ostatnio cieszy się bardzo dużą popularnością według jednego z najpopularniejszych słowników angielskich. Wzrosło zainteresowanie tym słowem o ponad 3000%. Więc widać, że na pewno jest poruszanie wśród przynajmniej obywateli amerykańskich. Na giełdzie pojawiły się po tych pierwszych informacjach, że demokraci postanowili wszcząć procedurę impeachmentu, pojawiły się ruchy około 1,5%, tyle zanurkowały amerykańskie indeksy. Ale to nie do końca jest efekt bezpośrednio obaw, że do tego impeachmentu może dojść. Akurat rynki znajdowały się w takim miejscu, że to był bardzo wygodny argument do tego, aby mogły zrealizować swoje zyski. Sama procedura impeachmentu, jeżeli rzeczywiście teraz się rozpocznie, no to jest proces długotrwały. I na pewno co jest ryzykowne, to to, że mogą wychodzić pewne fakty, które tutaj niekoniecznie będą dla rynków dobre, dlatego że to jest podobnie jak w Polsce komisje śledcze są powoływane, tutaj też jest dokładnie analizowany szereg różnych informacji. Sam pretekst tutaj do impeachmentu, czyli fakt, że Donald Trump mógł wywierać naciski na ukraińskiego prezydenta i potencjalnie mogłyby się pojawiać jakieś tutaj takie korupcyjne zachęty, w zasadzie my wam zaoferujemy pomoc, jeżeli wy nam pomożecie i udzielicie informacji na temat przyszłego potencjalnie oponenta Donalda Trumpa, w zasadzie jego syna, ale to mogłoby Joe Bidenowi zaszkodzić, bo właśnie mowa o jego syn zasiada w spółkach ukraińskich w zarządzie, więc no, to jest taka Pretekst, który był z pewnością wygodny, żeby to wszcząć, bo sam temat impeachmentu Donalda Trumpa pojawia się od samego początku, jak tylko rozpoczął swoją kadencję. Natomiast teraz po raz pierwszy stało się to jako tako realne, więc tutaj jest groźba, a sam Donald Trump dla rynków jest raczej pozytywną postacią. On mocno naciska na to, żeby stopy procentowe były utrzymywane na niskich poziomach. O samą gospodarkę amerykańską też dba, już nie mówimy o globalne, bo kwestia kryzysu chińskiego, tak, no to też jego zasługa.
I może dlatego rynki się trochę przestraszyły, bo jak patrzymy na nowojorską giełdę i na indeksy z Wall Street, to 24, 25 września mieliśmy mocny zjazd w dół.
No tak, ale tak jak wspomniałem, to raczej była kwestia pretekstu do realizacji zysków. Później te ruchy już nie były kontynuowane. Szybko rynek odrobił, w dalszym ciągu się znajdujemy przy tych szczytach. No to nieco wygląda inaczej niż w przeszłości, kiedy dochodziło do innych prób impeachmentu.
No właśnie, bo na końcu tego impeachmentu byłoby ewentualne odwoływanie prezydenta Stanów Zjednoczonych ze stanowiska. To się nigdy nie stało, chociaż Richard Nixon sam się podał do dymisji po prostu. Jak bywało wtedy, w przeszłości, w takich podobnych sytuacjach z rynkami?
Możemy rozpatrywać na dobrą sprawę dwa przypadki giełdowe, jeden niegiełdowy, dlatego że Andrew Johnson, który w XIX wieku był prezydentem, no nie miał wpływu na giełdy, no bo zupełnie wtedy to inaczej wyglądało. Rozwijały się oczywiście giełdy, które nieco inaczej wyglądały niż współczesne. Jeżeli chodzi o Nixona, tutaj wprawdzie nie doszło do impeachmentu, sam się zrezygnował z urzędu, natomiast na pewno by doszło i zapewne zostałby odwołany. Jednak afera Watergate, no to był zupełnie inny kaliber niż to, co teraz jest z Donaldem Trumpem. No i wówczas rynki zareagowały nerwowo. Indeks S&P 500, który to był rok 74, więc ten indeks dopiero kilkanaście lat istniał, ale zanotował największy miesięczny spadek właśnie po odwołaniu czy po rezygnacji Nixona. No a z kolei złoto mocno zyskało, a też w roku 74 obywatele amerykańscy jeszcze złota nie mogli nabywać na wolnym rynku, więc tutaj był nieco inny udział jakichś funduszy, zabezpieczanie ryzyka. Nieco więcej może nam powiedzieć sytuacja bardziej nam współczesna, rok 98 i impeachment Billa Clintona. Tutaj afery aferami, tutaj chodziło przede wszystkim o afery obyczajowe,
Rozporkowe.
afera rozporkowa, dokładnie romans ze stażystką z Białego Domu, Moniką Lewinsky, ale nie to było przyczyną, bo jednak Stany Zjednoczone nie są jakimś ortodoksyjnym krajem, gdzie za coś takiego się odwołuje prezydenta, ale Bill Clinton został oskarżony o krzywoprzysięstwo, dlatego że przed sądem zataił tę sytuację, wręcz skłamał, że do takiej sytuacji nie doszło, potem fakty były nieco inne. I tutaj w tym przypadku rynki praktycznie nie zareagowały. Dlaczego? To był już 98 rok, czyli W samym środku tej bańki dotcomów, bańki internetowej rynek się znajdował. Sam Bill Clinton miał bardzo duże poparcie społeczne. Także w zasadzie nie było jakiejś tam tutaj ryzyka i rynek był na tyle sam, kupowane było wszystko, że rynek nawet nie chciał reagować na taką sytuację. To było traktowane w kategoriach politycznych, a nie ryzyka gospodarczego dla Stanów Zjednoczonych i dla giełdy.
W 2016 roku mieliśmy impeachment prezydent Brazylii. Z jakimi skutkami dla tamtejszej giełdy?
No właśnie, no bo tutaj impeachment, tutaj mówimy cały czas o Stanach Zjednoczonych, a w innych miejscach świata też taki proces jest przeprowadzany. Jeżeli chodzi o prezydent Brazylii, tutaj to był rok 2016, Dilma Rousseff, która drugą kadencję rozpoczęła, została faktycznie odwołana. Też tutaj przyczyny były już takiej natury administracyjno-gospodarczo-podatkowej, dlatego że w taki sposób dość konstruktywny opóźniała przepływ funduszy do banków, w ten sposób chcąc nieco zataić faktyczny obraz gospodarki brazylijskiej, przede wszystkim deficytu budżetowego. No i tutaj za to została, no najpierw doszło do samego impeachmentu, który zakończył się odwołaniem, ale w tym przypadku giełda w São Paulo bardzo pozytywnie zareagowała, dlatego że Brazylia w 2014, 2015, no i później w 2016 roku była pogrążona, może jeszcze nie tyle w kryzysie, ale tam była pełna stagnacja gospodarcza i było blisko już takiego poważnego kryzysu. Dlatego rynek się tutaj w tym przypadku ucieszył, że jest szansa na wprowadzenie reform, do których za kadencji Dilmy Rousseff nie byłoby szans praktycznie na to, żeby takie reformy zostały przeprowadzone. I przez cały ten proces impeachmentu, bo to trwało 7 miesięcy, każda wzmianka o tym, że szanse na odwołanie prezydent się zwiększają, powodowała na rynku wzrosty 2, 3, 4 nawet procentowe, więc tutaj ewidentnie rynek na to czekał.
I na koniec jeszcze jeden wstrząs polityczny z 2016 roku również. Zamach stanu w Turcji i reakcja tamtejszej giełdy i waluty, liry.
No, w przypadku zamachu stanu, no tutaj mamy do czynienia z zupełnie innym zjawiskiem, bo jeżeli chodzi o sam impeachment, cywilizowany proces w cudzysłowie. Natomiast no, tutaj mamy do czynienia z puczem wojskowym, czyli takim w założeniu bardzo krótkotrwałym procesem. No i faktycznie on był krótkotrwały, ten pucz praktycznie trwał przez jeden weekend, zaczęło się na początku weekendu i do niedzieli sytuacja się uspokoiła, ale
Niektórzy twierdzą do tej pory, że był to rodzaj mistyfikacji w dużym stopniu, a nie faktycznego zamachu.
tak już bezpośrednio po Po tym już w tygodniu kolejnym pojawiły się takie sygnały, to media też forsowały taką teorię, że sam Erdogan specjalnie spowodował, tutaj doprowadził do takiego puczu, żeby zrobić czystki w ramach tutaj i opozycji, tak, swoich wrogów politycznych w łatwy sposób usunąć. Jeżeli tak było, to faktycznie mu się to udało, ale konsekwencje dla giełdy i dla liry tureckiej odczuwalne są do dzisiaj. To był ten początek naprawdę solidnych problemów liry tureckiej, która bezpośrednio po tym wydarzeniu straciła. Tak samo giełda straciła przede wszystkim zaufanie inwestorów zagranicznych. Tak samo lira turecka. W tym momencie waluta, która jest w grupie tych walut rynków wschodzących, a traktowana jest zupełnie inaczej niż choćby polski złoty. I jeszcze pewnie przez długi czas tego zaufania nie zdobędzie. Przede wszystkim przez to, jakie były konsekwencje samego puczu i wzmocnienie władzy Erdogana, który w samym puczu był zwycięzcą.
O wpływie wstrząsów politycznych na sytuację rynkową mówił Maciej Leściorz z CMC Markets.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To już wszystko w dzisiejszych Artystach Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Następny odcinek za tydzień w czwartek 3 października. Do zobaczenia.